Dzień dobry, dzień dobry, vlogmas! Jadę do Anglii.
No makeup day off.
Dzień dobry, dzień dobry, vlogmas! Słuchajcie, to jest that's crazy, ale jadę do Anglii dzisiaj. Jest w ogóle godzina 3:30. Ja wstałam o 2:30, nie, o 2:00 i spałam tylko 2 godziny, bo się położyłam po północy. Zdążyłam tylko sobie doczepić rzęsy, połówki. Wiecie co, trochę się stresuję, bo ogólnie jedna torba wiem, że przejdzie, ale mały plecaczek nie wiem, czy przejdzie, już Wam pokazuję. To o ile ta torba wiem, że przejdzie, no bo ona jest jakby chuda i długa, to nie wiem, czy to przejdzie, bo to jest po prostu wypakowane po brzegi, po brzegi dosłownie. Tu w tej kosmetyczce mam jakieś kosmetyki, pędzelki, leki, a obok mam płyny w osobnej kosmetyczce. No oczywiście dokumenty, bilety i jakby nie mam już tutaj miejsca. No a ta jest taka, że się uformuje się ją jak coś, ale z tą to się boję szczerze. No i wiecie, ogólnie jest tak, że jakoś się spakowałam i to już jest mój trzeci wylot do Anglii w moim całym życiu, więc nie jakoś super dużo. No i co? Założyłam bluzkę Merry Christmas, <laughs> żeby ich tak ładnie, śmiesznie powitać. No ale i tak na to będę miała bluzę, bo trochę się pochorowałam. Słuchajcie, ten tydzień był crazy. <laughs> Bo lubię to słowo. Dzisiaj tak wstałam i crazy. That's crazy. Od razu miałam w głowie. I to jest that's crazy, bo naprawdę ten tydzień był okropny. Tyle, ile było roboty w pracy. No wiecie, to jest taki ścisły tydzień przed świętami. A koleżanka mi się pochorowała, z którą pracuję, więc byłam sama. A ja sama czuję, że mnie strasznie zawala gardło i nos i właśnie każdy na to choruje u mnie. Jakaś grypa jest, wiecie, taki jest okres. No ale co ja mam poradzić? Wzięłam ibuprofen jakieś 2 godziny temu, no bo tyle spałam. Do tego wzięłam teraz tabletkę na gardło. No i wzięłam sobie, jak widać, witaminę na usta, bo mam strasznie spierzchnięte. No i jakoś to będzie, no. Wzięłam sobie też ibuprofen tam do Anglii, żebym sobie brała codziennie wieczorem, także może mnie nie rozłoży. Mam nadzieję. No i wczoraj wypiłam 2 herbaty z miodem i z cytrynką. A tak ogólnie to te...
W ogóle crazy to jest to, że ja mam dalej jesienne, słuchajcie, dekoracje w domu. I wiecie co? I don't care po prostu, bo nie przejmuję się tym z tego względu, że ja naprawdę nie miałam czasu w tym tygodniu. To, co się działo w tym tygodniu, to był jakiś kosmos, naprawdę. Ja nie miałam czasu na nic, dosłownie po pracy. Ja nie chodziłam na siłownię, no dosłownie, no naprawdę, no nic a nic. Także po prostu ten tydzień to był jakiś obłęd. No więc co? Ja mam jesień dalej w domu, dekoracje kupione, z tamtego roku jeszcze mam, ale wiecie co? Jak przyjadę z Anglii, to sobie zrobimy, dekorujemy dom, ale po świętach i mamy na pewno napis X-mas. No ale co, ja go położę. Trochę też się chcę pocieszyć trochę tymi świętami w moim domu, a że nie miałam teraz jak, to sobie po prostu dekorujemy chatę po świętach i wiecie co? To też jest okej. No, a dzisiaj będzie taki vlog z wyjazdu do Anglii i będą teraz vlogi z Anglii. No i fajnie, tak. Ja się cieszę, w ogóle zostawili mi choinkę, żebym przydekorowała, więc to będzie moja trzecia choinka, czyli trzecia, ale druga na tym kanale. Także sobie ją razem ubierzemy na pewno. No, zamierzam tam ćwiczyć. Wzięłam strój na siłownię, zamierzam tam biegać i myślę, że będzie spoko. Ogólnie przyszły mi, słuchajcie, rękawiczki z Temu. Nie, z Temu mi przyszły i patrzcie, jakie są zajebiste, bo za takie rękawiczki w sklepie bym zapłaciła z 50 zł, a tam zapłaciłam z 10 zł. Do tego, słuchajcie, taka czapa mi przyszła i spójrzcie, jakie ona ma futro, także naprawdę jest mega cieplutka. I jeszcze przyszło mi takie coś na telefon, ale to wam nie wiem jak pokazać, bo jest z tyłu. Takie, że sobie mogę po prostu przyczepiać telefon w każdym miejscu do szyby. No i przyszła mi jeszcze taka czapa futro na głowę, ale ona nie jest ocieplana, no ale wiecie, też nie była droga, a myślę, że w takiej Zarze albo H&M-ie za taki sam poliester zapłaciłabym o wiele, wiele więcej, więc to się w ogóle nie opłacało, także mega, mega się cieszę. Dobre rzeczy przyszły. A i jeszcze słuchajcie, kietki mi przyszły, takie z ocieplaniem tutaj, futerkowym. No i mam nadzieję, że będzie mi cieplutko. Mam ich 5 par w domu, ale dwie wzięłam na wyjazd i przyszły mi jeszcze takie białe, zwykłe z czarnym paskiem. Co? I powiem Wam, że za takie zakupy dwie czapki, jedne rękawiczki, 12 chyba par skarpetek, o ile się nie mylę.
Coś jeszcze było. A, to na telefon. Zapłaciłam 93 albo 96 zł już z przesyłką. No to się bardzo opłacało. Za samą czapkę w H&M bym zapłaciła tyle, albo w Zarze, albo nie wiem gdzie. A nawet na TikToku macie, czy Zara ma tego samego producenta, czy szwalnię, co Shein. A Shein, no to jest bardzo podobne do temu, także kto wie, kto wie. No więc trochę się stresuję, ale damy radę. Mam nadzieję, że się wyśpię w pociągu, bo jestem bardzo, bardzo zmęczona. No i w samolocie oczywiście całą drogę pewnie prześpię. A teraz mi się przypomniało, że muszę chusteczki na pewno wziąć, bo będę zasmarkana cała. I wiecie co? Wczoraj sobie kupiłam taką wędlinkę dobrą wegę, więc dzisiaj sobie zrobię kanapkę na podróż, bo wczoraj w ogóle kupiłam takie, wiecie, kajzerki świeże, serek, do tego herbata z cytryną i miodem. Boże, mogłabym to jeść. Po prostu czasem, wiecie, nachodzi was taka ochota na takie domowe kanapeczki i to jest najlepsze na świecie. Witam się z wami już w Łodzi, Łódź Kaliska. Słuchajcie, czekam na autobus, który zawiezie mnie na lotnisko. Ogólnie metro w Warszawie było zamknięte, albo ja jestem taką gapą i po prostu, nie wiem, nie pociągnęłam za drzwi, ale wydaje mi się, że było zamknięte, więc pojechałam Boltem i zdążyłam na pociąg.
Hola. Hola.
Jezu, święty!
Siema.
Nie, bo byłam nieumalowana, to mam zdjęcie malowana i mnie nie rozczytało.
Ale cię prawie nie poznałem w tym płaszczu.
I do tego pana i tak, no make-up day on. <laughs> Ja już dojechałam, kwiaty dostałam od brata i jego żony. No i co, na bramkach mnie nie puścili, bo nie wyczytało mojej twarzy, bo jestem nieumalowana. A widzicie, trzeba się malować zawsze do takich spraw, jak robicie zdjęcie w pełnej tapecie, bo później musicie iść jeszcze na drugą jakąś kontrolę. <laughs> Mój brat się ze mnie śmieje. Ale deszczowo, ale fajnie. I ciepło. Cieplej niż w Polsce.
Czekaliśmy na ciebie. No, dokładnie.
53 minuty na mnie czekaliście?
No tak.
O matko. A bo ten lot był trochę opóźniony.
No i długo
Mówi, ale jak to ja na dole chcę?
Nie!
No nie.
Goście śpią na górze, co ty?
No chyba zwariowaliście, ja z Lakim będę spała.
Nie ma takiej opcji.
Ja pierdzielę, patrzcie, co ona odwaliła. Nie, o fuck, teraz to zauważyłam.
I to jest małe dzieci od nas. Ale to taki praktyczny.
Madzia, Jezu.
Nie! Masz swoje ręczniczki, wszystko.
Mi się ręce trzęsą. Pierdziele, patrzcie, jaka pościel. Specjalnie dla mnie całe łóżko. Taki słodki kubek w laseczki. I piżamka cieplutka. No, czym ja sobie na to zasłużyłam? Nie mam pojęcia. Ja byłam taka głodna, że zjadłam w mgnieniu oka zupę, ale mój brat ma jeszcze tą zupę, więc wam pokażę.
Dokładnie.
A tu grzaneczki i jeszcze śmietanka polska. I naleśniki do tego będą, także mniam, mniam, mniam. <clears throat> Żona mojego brata jeszcze... I ty też w sumie, tak? Kupiliście to razem przecież. A ja wszystko Madzia, Madzia, Madzia.
Kupili właśnie takie czekoladki. A ty masz czy nie?
Jest jeszcze jedna taka.
<laughs> Już myślałam, że zostajesz wykluczony z tego.
To jest taka sama jak ta frytowa.
No i właśnie ona chyba jest z piankami, albo po prostu tak się rozpuszcza i nie wiem, czy kojarzycie takie TikToki, że jest mleko i ta czekoladka się rozpuszcza.
Rozpuszcza się.
Ja w tamtym roku potrafiłam po pół godziny je oglądać. I jeszcze dostałam przyprawy do owsianki, bo Madzia ogląda moje vlogi z Mateuszem i widzą, że jem sobie granole i owsianki. Także mega miło. Bardzo duże wsparcie, dziękuję. O Jezu. I ja to idę spać i mój brat też, a jego żona idzie z psem na spacer. Nie dość, że bidna przy nas narobiła się, dała obiad, dała jeść, to jeszcze z psem idzie, a lenie będą spać. Nieładnie. No to chyba rodzinne, <laughs> że po jedzeniu trzeba się troszeczkę zdrzemnąć. My teraz jedziemy do Funciaka na jakieś zakupy, bo Madzia potrzebuje na sernik, ale ogólnie pospaliśmy wszyscy i jestem wyspana, wzięłam leki, no i lecimy sobie po zakupy. Powiem wam, że naprawdę to jest o wiele, wiele <laughs> cieplej niż w Polsce. Tam to chodzę przemarznięta, a tu naprawdę jest spoko. Ja pierdzielę, patrzcie, co tu jest w ogóle. Słodziak. Mateusz powiedział, że tylko dzisiaj jedna paczka chipsów jak coś, więc... <laughs> O, spójrzcie, są te wiralowe kapcie z Pepco. Ale jaja. Ale są też takie. Spoko. Zobaczymy. O matko, mają to. O, to jest pyszne. Lubię to. Kiedyś to jadłam. Co jeszcze tutaj dobrego mają? No to są takie co kiełbaski? Ja nie jem mięsa, ale... <laughs>
Ola?
Ja mówię, bo ja kiedyś jadłam English breakfast i z takim czymś i mówię, że do widzów moich kochanych, <laughs> że jadłam to. O matko, mega duże lodóweczki z lodami. Czy ja tutaj widzę białą czekoladę? O, są te lody takie, a ja zawsze polowałam na słony karmel, ale nigdy nie mogłam go znaleźć. I tutaj też go nie ma.
0,001%.
Patrzcie, za 3 funty. Ile to jest? 6 smaków. Patrzcie, jakie to jest duże.
To jest mało.
To jest moja ręka, <laughs> to jest to.
Został i nie zjadamy tego.
Nie mogę znaleźć.
O, ja jako smakoszka czekolad, to by był udział dla mnie, mimo tego, że jestem uczulona, ale my już mamy czekoladę na Vlogmas, także... O kurde, karmelowa. Wow! <laughs> Ładne. Jakbym z dzieckiem normalnie szła. Spójrzcie, jaka ogromna choinka. A tu taki słodki prezencik. Jesteśmy w kolejnym sklepie. Jak ten sklep się nazywa?
Sainsbury.
Sainsbury, bo chcę jakiś sweter na jutro na kręgle, bo w ogóle tyle atrakcji mi oni zaplanowali, więc jestem w ogóle w szoku i wdzięczna. Ale no teraz szukamy na szybko swetra, także rozglądamy się tutaj i powiem wam, że ładne ciuchy tutaj mają, tak widzę pobieżnie. Jest glamour, jest panterka, także są na czasie z trendami z TikToka. I tutaj też Sylwester wjechał na grubo. I tu macie taki komplecik i powiem wam, że ładny on jest, niby kicz, ale zajebisty. Bardzo ładny. Podoba mi się. I takie, wiecie co, ciężkie nawet to jest. No ale Coco Chanel biało-czarny też tutaj wjechało. Nie no, też ładne. Też hity sezonu. Sweterki niczym z Zary. No i oczywiście glamour. Kokardki, które też królują wszędzie w sklepach. Mi się bardzo podoba, takie mięsiste, grube. Widać, że porządne. Ale tutaj już jest trochę drożej, więc się tak średnio opłaca. Ale myślę, że jak na zarobki <laughs> to jest adekwatna cena. Ale słuchajcie, promocję tutaj żona mojego brata wyhaczyła się, o kurde.
<laughs> Świąteczna koszula minus 70%, więc jak na moją cebulową duszę przystało, opłaca się i jest naprawdę fajna. Bardzo ładna. I z fajnego materiału, takiego bardzo przyjemnego. For Christmas. Patrzcie, ile tu jest pyszności na święta. Mnie ogólnie przyciągnęło, już wam mówię co. Oto. To wygląda na smaczne, ale to ma rybę, więc nie ma opcji, ale za to wzięliśmy ciasto na cynamonki, które tak kocham. Ale nie wiem, jak się robi cynamonki, ja nie mam internetu, żeby <laughs> sprawdzić. Ogólnie przez to, że nie mam neta, nawet nie wiedziałam, jak zrobić masło na cynamonki, ale już sprawdziliśmy i dodaje się masło, cukier trzcinowy, skórka cytryny, <coughs> no i cynamon i cukier wanilinowy. Także zrobimy sobie cynamonki, bo mam taką ochotę, bo że jak oglądacie mnie, to wiecie, że ja kocham cynamonki, więc trzeba je zjeść i Madzia z Mateuszem mają airfryera, więc możemy nawet zrobić w airfryerze, żeby było niby fit, ale to już nie ma <laughs> znaczenia. Patrzcie, co tutaj się dzieje, w ogóle jest nielimitowana kolekcja Coca-Cola z lemon. I ja sobie wzięłam jedną puszeczkę taką na spróbowanie, ale w ogóle ta przykuła mnie, taka oldschoolowa wersja, mega, mega. A tu szary zwykły, ale my mamy inną szatę graficzną w Polsce, co nie? A tu macie puszki takie zwykłe i wydaje mi się, że są trochę większe. A nie, 330, ale i ładniej wyglądają, tak bardziej świątecznie.
Na PS5, na PS4 jest, na Xboxa nie ma.
Patrzcie, jakie ładne ozdoby mają Mateusz z Madzią. Takie delikatne, ale mega ładne. Takie w punkt. Ślicznie to wygląda, jak się wchodzi. No pięknie. Słuchajcie, witam się z wami już w kolejnym dniu, ale chciałam wam podziękować za oglądanie tego vloga. W ogóle wczoraj już byłam taka zmęczona, już nic nie nagrywałam i poszłam spać. Także dziękuję wam za oglądanie tego vlogmasa w sumie z wyjazdu. No i będę dalej sobie tutaj nagrywała, także możecie oglądać. I mega się cieszę, że już was jest tyle na tym kanale. No i co, dajcie łapkę w górę, napiszcie, jak wam mijają święta, bo już pewnie ten filmik to już wleci po świętach. I dajcie mi znać, co dostaliście na święta. I co, widzimy się w kolejnym filmiku. Pa!